Na bardziej szczegółowy i treściwy materiał z The Last of Us dwa jeszcze przyjdzie czas. Teraz chciałbym podzielić się z wami pierwszymi wrażeniami z gry. Jest dwudziestego czerwca, wczoraj była premiera i mam za sobą ładnych parę godzin gry. Po pierwsze, moi mili, dla mnie jako gracza najważniejsza jest fabuła. To ona zawiązuje całą mechanikę i klimat, sprawia, że nie potrafię oderwać się od ekranu. Jest siłą napędową, osią, wokół której kręcą się inne, mniej ważne rzeczy. Dzięki niej odróżniam gierki od gier. Ona też decyduje o tym, czy będę do tytułu wracał i starał się go interpretować, analizować i rozbierać na czynniki pierwsze. Tak więc historia w grze jest tym składnikiem decydującym dla mnie. Dlatego tak pokochałem pierwszą część The Last of Us, która stała się dla mnie wyjątkowym tytułem, obładowanym szczególnym ładunkiem emocjonalnym, tak rzadko spotykanym w medium, jakim są gry. Ładunek ten po prostu eksploduje za każdym razem, gdy wracam do tego magicznego tytułu. Jest on również obecny w dodatku Left Behind do remasterowanej wersji pierwszej części na PlayStation cztery. Ten dodatek od strony mechaniki nie jest niczym niezwykłym, nie wystrzeliwuje serpentyn i fajerwerków, a mimo to robi takie spustoszenie emocjonalne w odbiorcy. Wszystko za sprawą historii, która jest w nim opowiedziana. I ta historia w The Last of Us dwa też tak wciąga. Zaczyna się od szczegółu, by dojść do robiącego niesamowite wrażenie ogółu. Ellie dorosła i jej postać jest talizmatycznie wręcz kreowana przez scenarzystów. Jesteśmy świadkami jej dylematów, emocji i wyborów, które nie zawsze przynoszą spokój sumienia. Opowieść toczy się powoli, ale dokładnie i nie szczędzi żadnych detali. Tak jak pierwsza część była peanem na cześć człowieczeństwa, tak druga odsłona zdaje się być tego przeciwieństwem. Jest bardziej mroczna i niebezpieczna. Choć sceneria jest nam dobrze znana i w naszych czasach nabiera dodatkowego kolorytu. Świat spustoszony przez pandemię, wirusa, który przemienia ludzi za sprawą dziwnych zarodników, chodzące grzybiczne monstra. W świecie tym garstka ludzi walczy o przetrwanie i zachowanie tego, co świadczy o nas, o człowieku. Ellie zmuszona jest walczyć nie tylko o swoje życie, ale także i o duszę. Przemierzając tereny spustoszone przez zarazę, niejednokrotnie stanie przed ważnymi dylematami. Jak zachować człowieka w sobie w nieludzkim świecie? Celowo nie spojluję wam historii, poza tym, jak już wspominałem, gry jeszcze w pełni nie przeszedłem, ale znów mam to uczucie w sobie, wrażenie, że oto grając uczestniczę w jakimś większym i ważniejszym misterium, że zamiast grać, na moich oczach z ekranu wylewa się coś ważnego, czego jeszcze do końca nie pojmuję, ale wiem, że jak do mnie dotrze, to eksploduje. Nieczęsto tak silny ładunek jest przemycany w grze. Sama grafika jest sprawą drugorzędną w grach. To jak z ładną dziewczyną, nawet gdyby była najpiękniejsza, a nie ma nic w sobie, to przeminie bez echa. Natomiast gdy będzie mniej urodziwa, ale z bogatym wnętrzem, no to sami wiecie. The Last of Us dwa natomiast graficznie jest najpiękniejsza i posiada w sobie tyle duszy, że obdzielić mogłaby nie jeden sezon premier growych. Jak dla mnie, choć gry jeszcze nie ukończyłem, to chyba najważniejszy ekskluzyw na PlayStation cztery. Tak, wiem, Uncharted cztery, nordycki God of War czy Bloodborne i Spider-Man rozwalają, ale, no właśnie, ale The Last of Us dwa zabiera mnie w rejony niespotykane nigdzie wcześniej i robi to w sposób nieznany mi do tej pory. Tak jak pierwsze The Last of Us było wspaniałym pożegnaniem z PlayStation trzy, tak druga część w wymarzony sposób żegna nas z PlayStation cztery. Siedem lat pomiędzy tymi dwoma tytułami wytycza i kończy pewien szczególny etap. Przed nami PlayStation pięć. Czym zaskoczy Naughty Dog w przyszłości? Jedno jest pewne, poprzeczka została teraz niebotycznie wysoko zawieszona. Tutaj na razie postawię kropkę, kochani. Na kanale pojawi się jeszcze obszerniejszy materiał z gry, gdy już ją przejdę w całości. A teraz uciekam walczyć dalej o duszę Eli. Cześć!